The moon, we could sit and do nothing. I wish we were bold to just fly away. I don't wanna care, just be here and I'm good alone. I'll be okay, miss you like an old friend. Mm. Too scared now, thinking I should call up, I'm not. I think it's odd how we always wait another day. How we watch things that kids walk away. Mm-mm, mm-mm. Let's live down by the water, watch it come and go. I wish we were bold to like sail away. I just don't wanna care. Can you be here and I'm good alone? I'll be okay, miss you like an old friend. Mm. Too scared now, thinking I should call up, I'm not.
Dobra, widzowie, lecimy z Julką ogólnie do sklepu. Po coś tam. Więc no. Zaraz zakładam skarpetki. Zastanawiam się, czy zostawić sobie tą górę, czy zmienić, ale chyba sobie ją zostawię. No. Chyba sobie ją zostawię. Zastanawiam się, czy jest ciepło, bo jak jest ciepło, no to po prostu krótkie spodenki, no nie? A nie no, chyba jest tak, że mogę iść też w długich. Dobra, więc lecimy. No tak trochę zbytnio to ja to prostownicą nie, no bo musiała, muszę iść do sklepu, ale nie jest źle. Jest tak dobrze. Tutaj już kalendarze adwentowe. O, tutaj też są. Jezu, jaki wielki. Ale jeszcze niestety nie ma grudnia. Niestety. To jest mój dział, moi drodzy. Jezu, i pamiętam takie z dzieciństwa u dziadka, Boże, kto tego nie pamięta. Żałujcie. Ja takie kiedyś chyba jadłam podobne u mojego dziadka. Biorę te orzeszki w ogóle. No spoko cena. Chyba sobie wezmę, bo mam taką ochotę na... Ostatnio mam taką ochotę na te orzeszki, że...
No ja już po zakupach ogólnie. E, jak widzieliście, kupiliśmy z tatą Netflixa. E, no i tam jakieś rzeczy, tam chipsy, słodycze, serki i takie tam. Siemano, wróciłam. Tutaj sobie takie dwa batoniki kupiłam, moje ulubione, powiem szczerze, bardzo je lubię. E, no i tutaj ten Netflix, tutaj chipsy paprykowe i orzeszki ogólnie. I jeszcze serek sobie kupiłam w lodówce i takie dwa serki, takie deserowe, czekoladowe. Julce też kupiłam takie dwa, ma w lodówce, już jej powiedziałam, że jej kupiłam i że ma w lodówce jakby co. I co tam jeszcze kupiliśmy? E, jeszcze drugie opakowanie tych chipsów leży w szafce. I co jeszcze? Jakieś tam makarony e, tata kupił. E, no, sosy pieczarkowe chyba trzy kupił, coś takiego. Taki właśnie sos chyba pieczarkowy kupił. I jeszcze, no tam parówki <laughs> jakieś kupił. I, no, i Coca-Colę Zero dla Kuby i Julki. I no. Jezu, jestem taka zmęczona, bo ja od razu ogólnie po teatrze, e, miałam teatr do dziewiętnastej dziesięć. I e, po teatrze to tak chwilkę poczekałam na tatę i przyjechał, no i pojechaliśmy, najpierw on sobie podjechał jeszcze do pracy, potem jak e, jechaliśmy już, no to podjechaliśmy, podjechał do Kauflanda. No, więc jestem trochę taka, wiecie, zmęczona ogólnie. Nie no, w sumie z korzyścią dla mnie, bo pewnie pójdę wcześniej spać i wstanę wcześniej, ale no jestem trochę taka zmęczona po prostu, wiecie. Nie, bo bardzo fajne zajęcia z teatru w ogóle. Proszę bardzo, kolacyjka, moi drodzy. Zapiekaneczki. No, <laughs> więc odezwę się do was, jak już zjem.